Obejrzałeś walkę Wojtka?
<laughs>
Chciałeś się wypowiedzieć na ten temat, to proszę.
Wojtek, ciężko mówić o tobie. Węzeł masz duży.
To co?
Węzeł.
A który to węzeł?
Nie wiesz, co to węzeł?
Ogon?
Nie.
A jaki węzeł?
Brzuch.
A bęben, a nie węzeł.
A ja u nas bęben i węzeł nazywali.
Nie bęben, bęben, tak się mówi.
Masz duży węzeł, wiesz, jak wszędzie dostajesz. Tobie źle było u mnie. Zobacz, Andrzej jest ogolony.
No dlaczego mam być nieogolony?
Pokażę, o.
Oczywiście.
Andrzej ogolony, wypachniony,
No.
Ogolony, piękny, tak samo i
rączka zawinięta, o,
Tak,
ty był.
o.
oczywiście, proszę bardzo.
Ale powiem tobie, ty nie chciałeś. Chciałeś dostawać po gębie. Przepraszam bardzo, że tak powiedziałem, bo powiesz, że ja obrażam ciebie. A to jest słowo sprawiedliwie. Dlaczego ty uciekłeś? Ja tobie nie dokuczałem, a ty sam w nogi w pas i za pas. Apeluję do ciebie, jak chcesz wrócić, to wróć.
Ale gdzie on będzie, jak Andrzej jest?
Ja przejdę do mojego pokoju.
To we trójkę będziecie, tak?
Tak, niech powie teraz Andrzej, czy ma u mnie dobrze, czy źle, Andrzeju.
Jest dobrze, jest super, naprawdę, jest zajebiście. Sobie spokojnie, cisza, bez krzyku, kolacyjkę sobie zjemy, obejrzymy jakiś film.
I Wojtek, widzisz, Andrzej powiedział całą prawdę. Póki Andrzej przyszedł do mnie, ty w nogi wziąłeś za pas. Ty myślałeś, że ja zginę, że ja przepadnę. Nie. Dom mnie opryskali, ale Andrzej wziął się i odmalowany nowy dom.